Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Tablicowej Środy. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać tablicę zagadkę. Jest to świeży zakup do naszego muzeum. Tablica nie jest może duża. Tutaj e, widać, że jeszcze było mocowanie i ktoś te mocowanie kiedyś obciął. Tutaj mam nadzieję, że to będzie widoczne. Tutaj w tym miejscu widać, że pod spodem e, jest jakiś inny numer na tej tablicy. Ale do rzeczy. E, Numer, który tutaj jest, czyli cyrylica, co się zaczyna, to jeżeli dobrze kojarzę, to jest litera D. I teraz pytanie. Tablica prawdopodobnie ma żółte tło, bo tutaj ten kolor raczej odpowiada, że to by było żółte, bo tu przebija białe. Tablica ma ścięte rogi, także troszeczkę nie pasuje do tego, żeby to była tablica jakaś radziecka. No ale właśnie, co to może być za tablica? Tablica co prawda nie była droga i kupiłem ją dla ciekawostki, ale może ktoś z Was miałby pomysł, z czego ta tablica mogłaby być. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu, a ja mówię, mam przynajmniej taką jedną inną ciekawostkę. Nie będę chciał e, na razie tego numeru tutaj mm, zmazywać, czyli tak połowy tej farby nie będę zdejmował, bo boję się, że to, co jest pod spodem, też e, może mi zejść. Pozdrawiam Was serdecznie.